Czy jesteś gotowa na nowe życie w nowym mieszkaniu? A ty jesteś gotowa? Tak? Powiedz tak. Zuzia to samotna matka, wychowanka domu dziecka. W dniu pełnoletności otrzymała od państwa mieszkanie w opłakanym stanie. Postanowiliśmy jej pomóc. Dziś odbiera mieszkanie po dwumiesięcznym remoncie. Zobacz. Co to jest? Ładnie? Nowy domek? Co się stało z tym mieszkaniem? Jest troszkę inaczej? Jest? To będzie twoje nowe łóżko. Na nim będziesz spała. Chciałaś różowe, tak? Tak. Jak podoba się? O, dla mamusi. Jest ładne to łóżeczko? O. Fajne łóżeczko? Tak? Nie. Potrzebujemy jeszcze do Lilki do pokoju biurko białe i jakąś białą, dużą szafę. Może jakaś firma będzie skłonna e, podarować nam e, dla Zuzi e, te meble, to będziemy bardzo, bardzo wdzięczni. Z sypialnią.
O, ale mega, co?
Podoba się? Telewizor? Nie? O, to już masz. To już masz. Dzięki Dawidkowi.
Patrz, jakie kwiatuszki.
Podoba się? Tak? Super jest? O, piątkę nasz?
No a tak czy właśnie.
Zuzia, powiedz mi e, taką rzecz.
Domu dziecka.
Do domu.
Ja y,
Jesteś w domu. Powiedz mi, Zuzia, e, jak to się stało, że trafiłaś w ogóle do domu dziecka, o ile chcesz o tym mówić, ile, ile lat tam byłaś, jaka jest w ogóle, w ogóle twoja historia?
y, trafiłam do domu dziecka mając czternaście lat.
Mhm.
Y, stało się to tak, że moi rodzice mieli problem z alkoholem. Y, wiadomo, później po alkoholu toczyły się inne sytuacje, jak kłótnie i, i awantury.
Agresja w domu.
Y, dokładnie, no i kurator zasądził, że właśnie zabiera nas do domu dziecka. Spędziłam tam pięć lat, y, bodajże.
Co jest? A, ja myślałem... <laughs> Nie płacz. Ja myślałem, że się uśmiechasz. Ej, Zuzia, spokojnie. To był trudny czas? Trudny. Coś o tym wiemy z Piotrkiem, bo byliśmy w domu dziecka dziesięć lat i, mm, i mamy jakąś tam potrzebę i misję w życiu, żeby właśnie naszym wszystkim braciom, bo w sumie <laughs> zawsze jak byliśmy w domu dziecka, to było, to traktowaliśmy się w sumie wszyscy jak jedna wielka rodzina.
No tak.
E, wiadomo, że były różne sytuacje, były momenty ciężkie i było prawo dżungli poniekąd. E, ale to wydaje mi się ukształtowało. Zobacz, jaką jesteś silną dziewczyną, która urodziła piękną, super kochaną dziewczynkę, Liliankę, która wyrośnie nam na super mądrą dziewczynkę zaradną.
Liliankę.
Ile czekałaś na mieszkanie?
Pięć lat czekałam na mieszkanie i to nie było takie mieszkanie, że dałam wniosek i on sobie tam leżał, tylko to było takie, że no co tydzień chodziłam i prosiłam do pani prezydent, do naczelnik i to było takie deptanie, nie?
Pięć lat. Pięć lat? Mhm. Chodziłaś, musiałaś wychodzić. Tak. No, na szczęście udało się. Jakie było twoje pierwsze wrażenie, jak weszłaś do domu i zobaczyłaś to nowe mieszkanie twoje?
No ja w szoku byłam w ogóle, naprawdę. Ja nie sądziłam, że będzie taki efekt, że z takiej, brzydko mówiąc, rudery da się zrobić coś takiego.
Yy, I jestem serio mega wam wdzięczna, bo gdyby nie wy, to
Nie, no spoko, Zuzia. No byłoby pewnie dużo ciężej, ale wierzę, że jesteś na tyle silna i Lilianka ci daje tyle siły, że byście sobie na pewno poradziły, ale to nie o to chodzi.
ciężej o wiele.
Po co ma być trudno, jak może być trochę łatwiej z pomocą innych, nie?
Dokładnie.
Więc mam nadzieję, że na pewno też e, to dobro, które do ciebie trafiło teraz, na pewno to dobro oddasz, bo my dzieciaki z domu dziecka poniekąd tak mamy, że, że dużo widzimy, dużo odczuliśmy i mamy dużą empatię później do dawania e, dobra innym ludziom, prawda?
Oddam komuś, tak, pewnie, że tak. Tak, to prawda.
Co czułaś? Co czułaś, jak ten remont tutaj trwał? Wierzyłaś w to, że to do, dotrwa do końca?
Mhm.
I, i, i co, co wtedy, jakie emocje tobie towarzyszyły?
Na pewno taka wielka motywacja we mnie, taka naprawdę wielka doszła. Yy, czułam taką wdzięczność, że ktoś pojawi się dobry na mojej drodze w końcu. No i cieszę się, że w ogóle poznałam takie osoby jak wy.
Nam również jest bardzo miło.
I, i yy, tutaj w ogóle wszyscy tutaj byli. No i, i tyle.
My szanujemy i doceniamy to, że tak z tego co wiem, jesteś samotną matką w tym momencie, tak wychowującą dziecko, więc jesteście najsilniejszymi kobietami na świecie i,
Tak.
Tak.
i z miłą chęcią e, takim osobom, jeśli możemy, mamy takie możliwości, pomagamy najsilniejszymi kobietami.
Powiedz mi jeszcze, Zuzia, czy ty masz pracę? Czy...
Yy, wiesz co, szukam, bo teraz mam tak, że mogę ją oddawać do babci yy, dopiero, no, bo ona nie ma gdzie jej pilnować. A tak jak tutaj będzie mogła sobie przychodzić do niej, to właśnie szukam, nie?
No. Mhm, żeby zacząć już pracować, tak?
Tak, tak, tak.
A e, praca jakaś cię interesuje konkretna, czy w jakimś kierunku?
W jakim kierunku?
W sensie obojętnie, ja się żadnej pracy nie boję, więc yy, myślę, że
Okej. Jeżeli mamy tutaj jakieś firmy, osoby, które chciałyby zatrudnić Zuzię w Zabrzu i pomóc tym samym, to bardzo byśmy byli wdzięczni, że, że weźmiecie tutaj Zuzię pod uwagę. Jakie były, jakie było twoje największe wyzwanie po opuszczeniu domu dziecka? Jak sobie z tym radziłaś? Czy w ogóle sobie radziłaś? Jakie miałaś odczucia?
yy, no wyzwanie było w ogóle, gdzie pójdę, gdzie, gdzie w ogóle po tym domu dziecka pójdę, bo skończąc osiemnaście lat, yy, no nie był to taki fajny moment, gdzie nie wiedziałam, gdzie mam iść tak naprawdę. Aczkolwiek pomógł mi mój dobry znajomy i mieszkałam u niego, po czym no w sumie się pokłóciliśmy, nie mamy kontaktu do tej pory ze sobą. No i to mnie bardzo przerastało, że nie miałam takiego azylu w domu, nie miałam takiego
Tak.
Ale to miałeś podobnie tak jak my.
miejsca, gdzie...
Tak, wszystkie.
My też wychodząc z domu dziecka też nie wiedzieliśmy, co z sobą zrobimy, gdzie się podziejemy.
A czy chciałabyś się podzielić jakimiś takimi swoimi wspomnieniami, jakimś czymś ważnym, co się wydarzyło w twoim życiu, co cię umocniło, albo ewentualnie Osłabiło?
Wiesz co, mi się wydaje, że ludzie. Ludzie zawsze będą mówić i zawsze będą gdzieś tam ściągać nas na dół. I raczej, no nie można, nie można po prostu ich słuchać i trzeba iść własną ścieżką, bo y, nikt nie ma ubranych tych samych butów co ty i nikt tej drogi nie przeszedł. A gdzieś zawsze się znajdą tacy ludzie, co, co będą krytykować i zniżać, bądź próbować zniżyć tą osobę gdzieś tam na dół.
Tak. Tak, a powiedz mi, co cię motywuje teraz do, do działania?
No największą moją motywacją to jest Lila. To jest taki
No.
Lilka, jesteś motorkiem napędowym tej całej sytuacji.
y, mój skarb.
<laughs>
To jest super.
No.
No gdyby nie ona, to na pewno, na pewno bym, bym była w innym
Ja chcę iść do domu.
Ale już w domku jesteś.
miejscu, ale cieszę się, że ją mam.
Nie chcę tym.
Jest ona takim moim największym skarbem i moim priorytetem na życie jest, żeby pokazać jej, że świat może być piękny i że na pewno nie będzie miała takiego życia, jak ja miałam.
Ja chcę w moim domu.
Gratulujemy nowego mieszanka, mieszkanka.
Ja też wam bardzo chciałam podziękować i gdyby naprawdę nie wy, to
Nie ma problemu, chodź.
Chodź. Malutka,
przytulić
Lilanka, chodź tu do nas, chodź.
Oliwianka, chodź.
Chodź i przytuli, tak, chodź.
Do mnie, idzie do mnie.
Do mnie.
Jeszcze raz.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy wszystkim, którzy pomagali w projekcie tego mieszkania, w remoncie. Dziękujemy przede wszystkim firmie trzy W, bo to oni najbardziej nas wspierają.
Najbardziej nas wspierają.
Oczywiście każdy dokłada swoją cegiełkę, ale, ale no nie ukrywamy, że za każdym razem jak czegoś potrzebujemy, to nigdy nam jeszcze nie odmówili.
No i mam nadzieję, że nie odmówią. <laughs>
Sławek, Andrzej.
Także dziękujemy jeszcze raz bardzo i
Wszystkiego dobrego. Remont dobiegł końca, tak naprawdę bez Maćka nie zrobilibyśmy tego.
był tu od pierwszego do ostatniego dzisiejszego dnia, także bardzo, bardzo jesteśmy im wdzięczni za tą pomoc.
Tak.
Zrobił tylko...
Tym bardziej, że robił to tak naprawdę z głębi serca w momencie, kiedy miał czas, przyjeżdżał i udało nam się to tak naprawdę w dwa miesiące praktycznie wyremontować.
Udało się to zamknąć. Słuchajcie, dzisiaj jest też z nami Dawid, który był też od początku ze mną, kładł e, płytki w łazience, jest też darczyńcą tego oto telewizora. Bardzo mu serdecznie dziękujemy i cieszymy się, że są blisko nas tacy dobrzy ludzie.
Teraz całe, całe dwadzieścia cztery godziny będzie się wyświetlała jego twarz na telewizorze.
Na telewizorze jest ustawiony minus. Także dziękujemy ci bardzo.
Dziękujemy.